Ustawiłem się z nią w piątek, odjebałem się jak książę. W centrum miasta restauracja, żeby się bawiła dobrze. I wybiła ta godzina, idzie do mnie brzydka świnia. Mówię, że to jest zła pora, a ta na to, że to ona. Ona jest jak burza, do dzisiaj sam nie wierzę. To najlepsza sztuka na całym Tinderze. Na zdjęciu jej buzia, najpiękniejsza ever. Chcę szeptać jej do ucha, to co wiem już szczerze. Ona jest tak piękna, lecz tylko na zdjęciach. Ona nie ma zęba i ma trochę zydza. Biegnie za mną, a ja ogień, nie wiem co się stanie potem. Ona w filtrach to jest kotem, oszukała Photoshopem. Nagle w głowie cisza głucha, jest zasada na to krótka. Na kolację poszła spłuwa, skoro płacić to wyrucha. Ona jest jak burza, do dzisiaj sam nie wierzę. To najlepsza sztuka na całym Tinderze. Na zdjęciu jej buzia, najpiękniejsza ever. Chcę szeptać jej do ucha, to co wiem już szczerze. Ona jest tak piękna, lecz tylko na zdjęciach. Ona nie ma zęba i ma trochę zydza. Łapy, łapy, łapy. Góry, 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 góry.